Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Zbliżamy się już do pierwszego gwizdka tego spotkania La Liga. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Postacią numer jeden w mediach przed tym spotkaniem był Kylian Mbappé. Takie wyróżnienie spotkało go nieprzypadkowo.
W każdej drużynie jest potrzebny taki zawodnik, który potrafi przyspieszyć, z piłką czy bez. Swoimi zagraniami dyktuje i zmienia tempo gry całego zespołu, a właśnie to potrafi być śmiercionośną bronią w starciu z każdym rywalem.
Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Dostępu do bramki strzeże Jan Oblak. W defensywie Harry Maguire wystąpi razem z Virgilem van Dijkiem. Leo Messi oraz Marco Reus zagrają na środku pomocy. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu. Tak wygląda zestawienie gości na ten mecz. Tradycyjne jeden cztery cztery dwa zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
No to mamy jeden do zera.
Estalla la grada. Con el veinticuatro, Mbappé.
Uderza Marco Reus. Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu.
Takie uderzenia jak to z daleka zawsze wywołują wielkie emocje i okrzyki zachwytu. To zawsze są urodziwe bramki.
dwa do zera. Gramy dalej.
¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos!
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Poprzeczka, ale co będzie dalej? Mogło być groźnie, ale udało się wybić.
W tej sytuacji i kibicom, i nam wydawało się, że piłka wpadnie, tymczasem los chciał inaczej.
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. I tyle było z tej akcji. Spalony.
Nieudana próba uniknięcia spalonego. Gdyby zrobić to szybciej, ta sytuacja mogła się ładnie rozwinąć. Ale cóż, nie udało się.
Goretzka teraz przy piłce. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiło.
Jest za linią obrony, uwaga! Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do czterech goli.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
Mamy już zatem cztery do zera.
¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos que han marcado los nuestros! Con el veintiuno, León Goretzka.
Leo Messi. Teraz poszedł, jest za obrońcami. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w tył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Powiększają przewagę. pięć do zera.
¡Leo Messi!
Ma za sobą sporo boiska i... Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Jest gol! Proszę państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja.
Jednostronny strzelecki popis. Zupełnie jakby murawa była nachylona w stronę bramki rywali. Piłkę ma teraz Maguire. Uwaga, wychodzi sam na sam. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce. Gospodarze całkowicie zdominowali posiadanie piłki i znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników. Obrona przeciwników nie bardzo potrafi... Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Ależ to teraz wybrał. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem! Ale opłaciło się! Palce lizać!
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. A Mbappé z takiej odległości nie zwykł się mylić. Bramkarz miał tu niewiele do powiedzenia.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. A teraz Marco Reus! Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania. Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
De los de casa. Estalla la
No i co? Zamiast posiadania strata.
veintinueve, Marco Reus.
Robi się coraz groźniej. Szansa na gola! Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie Trafić do siatki. No, no.
¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos!
Nie zdołali utrzymać się przy piłce.
¡Los nuestros!
A teraz będzie dobra okazja. Gol! To była bułka z masłem dla Reusa.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga dwóch na jednego. To musiała paść bramka.
Y gol de los de casa. ¡Estalla la grada! Con el veintinueve, Marco Reus.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Y vamos con un cambio en el equipo de casa.
Realizator podkreśla teraz dobrą grę Leona Goretzki, który dzisiaj faktycznie jest świetnie dysponowany. Na pewno się w tym meczu wyróżnia.
Widzieliśmy, ile celnych strzałów zanotował. Bramkarz nie ma przy nim chwili spokoju, no i raz już musiał skapitulować. Świetnie ma dzisiaj.
Goretzka teraz przy piłce. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Czy trafi do siatki? Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
¡Gol, gol, gol! ¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos!
Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd. Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Spójrzmy jeszcze raz. Tak, nie ma wątpliwości. Piłka wpadła do bramki od poprzeczki. No, szczęście sprzyjało tym razem. Niewiele zabrakło, a byłoby pudło.
Y gol de los de casa. ¡Estalla la grada!
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Ciekawe, kto się tego spodziewał przed otwarciem okienka transferowego. W każdym razie Rafa przeniósł się do Leicester City.
Myślę, że zawodnik tej klasy wniesie do nich powiew świeżości. Ma wszystko, czego im potrzeba. Jakość.
Wspaniale teraz broni bramkarz, naprawdę pokazał klasę. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. No tak, nie udało się dobrze uderzyć głową przy takim kryciu. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Reus ma teraz piłkę. Marco Reus traci teraz piłkę na rzecz rywala. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. No cóż, jednak za mało korzyści w tym puszczeniu korzyści, więc sędzia cofa akcję. Rzut wolny. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Leon Goretzka wiedział, gdzie trafi ta piłka. Goretzka teraz przy piłce, ale cała akcja kończy się stratą piłki. Przypominamy, że już niebawem kolejne piłkarskie emocje tylko u nas. Zapraszamy serdecznie.
Obie drużyny będą do tego meczu doskonale przygotowane, więc spodziewam się dobrej i oby widowiskowej wymiany ciosów.
Piłkę u nogi ma Goretzka. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa. I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
Goretzka. Nos comentan desde la oficina de objetos perdidos que les acaba de llegar una sudadera azul con capucha.
Koke. Courtois. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry.
Con capucha.
Czy zdoła to wykorzystać? Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. Próba odbioru i przerwany atak. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Co teraz zrobi? I udana interwencja.
Rzut rożny wykonał Neymar. Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz czy dołoży do tego trzecie?
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęcia.
De casa. Estalla la grada. Con el dos.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Okazja do strzału! No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
I mamy stratę. Harry Maguire. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia. Zasłużone, wysokie zwycięstwo.